Trend dobry, cześć wszystkim. Dziś o niebezpiecznych ćwiczeniach, więc materiał i dla osób początkujących, jak i średnio zaawansowanych. Jedziemy z tematem i łapy nie ma. Ćwiczenie numer 1, które jest bardzo popularne w kwestii profilaktyki czy leczenia barków, to rotacja zewnętrzna jednorącz. Niestety w tej kwestii popełniacie dwa błędy. Jeden, zbyt duży ciężar. Wraz z tym punktem 1 zbyt szybka progresja i dwa, błędy techniczne. I one czynią te ćwiczenie niebezpiecznym i mega szkodliwym dla osób, które robią to źle. O co chodzi? Tak jak mówiłem, jest rotacja zewnętrzna jednorącz. Tu trzeba dobierać dźwignię w stosunku do siły, którą posiadasz. Natomiast jeżeli mówimy o punkcie 0, czyli powiedzmy kąt 90 stopni w tym ćwiczeniu, to powinniście opuszczać do momentu, w którym Wam nie blokuje rotacja wewnętrzna. Czyli jeżeli masz rotację wewnętrzną tutaj, no to tu opuszczasz. Nie niżej, ponieważ wtedy bark ucieknie do przodu, co przeciąży Twój bark. Stąd opuszczanie, miejsce opuszczania dobiera się indywidualnie. Jeden będzie miał tutaj, bo mu brakuje tutaj mobilności, drugi będzie miał tutaj. Patrzysz, co się dzieje, jeżeli bark ucieka, to jest błąd. Więc za nisko opuściłeś. Więc co robimy? Opuszczamy, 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 opuszczamy. Ja dalej nie mogę, bo więc nie ma rotacji wewnętrznej. Wracam. I znowu opuszczamy, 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 opuszczamy. I góra. Co najlepsze, to jest ćwiczenie bardzo małe, mocno izolacyjne. Stąd progres rzędu nawet 1 kg jest zbyt duży. To jest 4 kg, więc jeżeli zrobię to na przykład 12 razy, 15 razy, nie mogę przejść do piątki, ponieważ jest to bardzo duży skok ciężaru. Policzcie sobie, ile to jest 1 kg z tych 4, które macie. No, procent ogromny. Więc jakbyście dodali 20-25% w siadzie nagle z tygodnia na tydzień, no niestety ciężko będzie progresować. I w tym przypadku idealnie pasują właśnie te małe krążki już w produkcji. Zobaczcie, Seba Kot, wózek widłowy. Za niedługo udostępnię to w moim sklepie, który widzicie tutaj. Więc ten progres w tym ćwiczeniu musi być bardzo, bardzo delikatny. Dobra, jedziemy z drugim ćwiczeniem. Tutaj macie kod KFD, tutaj macie mail do współpracy ze mną oraz stronę internetową, no i najbliższy kurs Akademii KFD, Trójbój siłowy level pierwszy, drugi, Warszawa. Drugie ćwiczenie to są bardzo popularne ćwiczenia na mięśnie nóg, pośladków, to bułgary. Przysiady bułgarskie zwykle są wykonywane w taki sposób, że tu dajemy gdzieś nóżkę bardzo wysoko i schodzicie sobie. I jakie błędy może tu popełnić? Przede wszystkim jeden, stopa. Zobaczcie z tyłu stopę. Tu. Ona może się tu mocno łamać, więc trzeba uważać, ale to nie jest jakoś tam ekstremalnie niebezpieczne. Wystarczy co zrobić?
Bierzesz sobie roller i dajesz pod stopę. I w tym właśnie momencie staje się to bardzo komfortowe dla stopy. Natomiast, co jeszcze jest tutaj dużym błędem? Kompensację, czyli jeżeli dasz za bardzo nogę do przodu, to wtedy tutaj ta noga się mocno ugina. I u osób, które mają słabą elastyczność prostego uda, słaby wyprost biodra, może powodować bardzo duże naprężenia w tych właśnie miejscach, zginaczach i może doprowadzić do uszkodzeń. Mało tego, kompensujesz pozycję wypychając brzuch, więc jeśli walczysz z hiperlordozą, niestety te ćwiczenie będzie pogłębiać, pomimo tego, że uznaje się, że to ćwiczenie naprawia ten problem. Mało tego, tu jak patrzymy z przodu, jest taka sytuacja, że jak schodzicie, to biodro Wam opada z tej strony, co powoduje mocne przeciążenia kolana i dla osób, które mają na przykład kolano skoczka, niestety te ćwiczenie będzie dobijać, pomimo tego, że te ćwiczenie też naprawia. Więc tu i kolec biodrowy opuszcza się bardziej z prawej strony, powinien być podniesiony, czyli pośladek tu powinien pracować. Niestety u praktycznie wszystkich, co widzę na siłowni, jest takie coś i to przeciąża tę stronę. Te ćwiczenia, które Wam dzisiaj pokażę, są bardzo popularne na siłowni. Niestety, ale stopień trudności, który dobieracie albo trenerzy dobierają Wam w kwestii tych ćwiczeń, jest nietrafiony. To znaczy, te wersje tych ćwiczeń powinny być dobierane dla mniejszości, a nie większości. I w istocie rzeczy takie ćwiczenie bardziej szkodzi niż pomaga. Przechodzimy teraz do ćwiczenia numer 3, tak zwane kółeczko, AB Wheel czy AB Roller. Popularne ćwiczenie, bardzo popularne. Niestety ze względu na to, że większość osób, które siedzą w temacie, trenerzy czy zawodnicy pokazują to ćwiczenie, niestety wszyscy wokół myślą, że też tak mogą je wykonywać. Co najlepsze, i ci zawodnicy czy trenerzy, u większości jest to źle wykonane. O co chodzi? Chodzi o ustawienie tutaj waszych lędźwi. O, tak. Ja nie mam kółeczka, to znaczy miałem kółeczko, ale zostawiłem w Sopocie i ktoś sobie je zabrał. Natomiast pokażę Wam tutaj na TRX-ie, bo to jest bardzo zbliżone ćwiczenie. O co chodzi? Jak schodzicie sobie z kółeczkiem do przodu, to lędźwie moje, czyli tu tyłek, zobaczcie, tyłek i lędźwia, nie wiem czy widać, o to robi się taki kaczy tyłek i tutaj puszczacie właśnie korpus, co powoduje jeden, mniejszą aktywność mięśni brzucha, dwa, przeciążenie odcinka lędźwiowego. I u osób, które mają problemy ze stabilizacją, czy mają jakieś zwyrodnienia kręgosłupa, może powodować ból bądź pogłębienie problemu. Więc jeżeli masz taką sytuację, że schodzisz z tym kółeczkiem i masz problemy, aby utrzymać tę pozycję i się cały trzęsiesz, no to to ćwiczenie nie jest dla Ciebie, bo robisz takie coś, a powinieneś robić takie coś. Zobaczcie moje lędźwia. Jeszcze raz, kaczy tyłek.
To jest błąd? To jest dobrze. Co zrobić w tym przypadku? Zmienić ćwiczenie. Na jakie? Dużo jest. Może być kółeczko w klęku, ale z gumą szczepioną. Może być TRX, ale nie w wersji, której teraz Wam pokazałem. Ale nie w wersji, którą Wam teraz pokazałem, tylko w klęku. Czyli dostosowujesz sobie ćwiczenie do swojej siły, swojej możliwości. Może też być na piłce tak zwany body saw plank, czyli jesteś na piłeczce, robisz plank i sobie przesuwasz ręce do przodu, do tyłu. Czy na stopach, czy w klęku. Więc jest naprawdę bardzo dużo alternatyw. Może sobie pomagać też gumą jako asysta. Więc możliwości jest sporo. Nie musisz od razu robić wersji, które są najbardziej popularne. Dobra, to dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie kolejny odcinek tej serii. No i co? Jedziemy z tematem. Łapy nie ma.